Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik. Więc tytuł dzisiejszego filmiku to du-du-du, naklejka symbolizująca vlogmas adwentowy. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Pokażę wam naklejkę. Tak wygląda. Mam parę sztuk, więc jeśli ktoś lubi vlogmasy adwentowe na moim kanale, to może do mnie napisać, chętnie takiego sobie wyślę. A teraz chciałem powiedzieć, jak to powstało. Właśnie okładka jakby vlogmasów powstała właśnie podczas yy, kręcenia pierwszych vlogmasów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wtedy, kiedy otwierałem właśnie kanał na YouTubie. W trakcie tego powstała właśnie taka okładka. A w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim stwierdziłem, że zrobię z tego taką naklejkę. Więc okładka vlogmasów stała się naklejką obecnie. Więc na rozpoczynające się vlogmasy dwa tysiące dwudziestego trzeciego otrzymują swoją naklejkę. Więc mam nadzieję, że naklejka wam się podoba. Będziecie taką może chcieli. Więc jak coś, to piszcie. I mi się bardzo podoba tworzenie takich naklejek, tak jak filmików, więc mam nadzieję, że docenicie to. A ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i zapraszam na vlogmasy, które będą za chwilę. Mam nadzieję, że urodziny mojego kanału wam się podobały, więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania, czy naciśnięcia dzwoneczka, do lajkowania dzisiejszego filmiku, do pisania komentarzy, do udostępniania tego filmiku. Do zobaczenia, cześć, pa pa.